No dzień dobry, dzień dobry. Mm. Idę ulicą, którą jeszcze chyba nie szedłem. Yy, no ale co, zacznę od początku, więc muszę się troszeczkę wytłumaczyć. Czekajcie, bo mi tu właśnie Tesla przejeżdża. No to kto wie, może ostatni model, bo podobno podupada. Yy, muszę się wytłumaczyć, że wczoraj odcinka nie było i tak dalej. Jestem zabiegany ostatnio, ale szczęśliwie. <laughs> I tam coś tam nakręciłem, ale to było bardzo podobne do wcześniejszego, więc... No co mają panowie? O. Zobacz, żeby zamiast pokazać to... O, i że nasionka i że te korki. No dobre to miejsce. Te pomarańcze też są dobre. Zobaczcie, dużo tego. No czyli schodzi. Tureckie dywany. Ale mówię, jestem pozytywnie zabiegany i no i te filmy są dość podobne, więc przejdę się kawałek. Może coś zobaczę, może nie, potem a potem już też jestem um... jest, no można powiedzieć, że już jestem umówiony znowu na to samo, czyli Jezu, ale normalnie pięćset, pięć centymetrów koło mnie przejechał. Eee, także no też nie będę mógł nagrywać, no bo sobie niektórzy ludzie nie życzą mi. No co, no tak to czasami jest. Nie, tu nic dalej nie ma. Chyba. No dobra, pójdę jeszcze kawałek. Także tak to wygląda, no. Ale z ciekawostek mogę powiedzieć, że wczoraj tuk-tuk najechał mi na nogę. <laughs> Ta, taka ciekawostka z wczoraj. No ale że, że nie puściłem filmiku, no to o. Panowie sobie na skrzypcach jakiś.
O, jeszcze te. A bo ja myślałem, że młotki to są tylko do jednego. Znaczy do dwóch rzeczy, do gwoździ i do głowy. A to jeszcze można zagrać. Very nice. Także jak widać, człowiek się uczy cały czas. No i przejechał mi po nodze normalnie. No tak, tak po palcach, no. Nie są ciężkie rzeczy, więc nic mi się nie stało. No ale taka, taki newsik, no. Dobra, jeszcze, bo już, już trafia mnie ten, tylko nie mogę powiedzieć. Dziewiąta rano. Jest tak gorąco. No tu co, jakieś banany. Jest tak gorąco, że ja nie wiem. No. Oszaleję. <laughs> Oszaleję. Pan Steku zapraszał mnie też kiedy, wczoraj bodajże, do siebie. Nie dałem rady, no. Nie dałem, nie, nie wyrobiłem się, więc... I mówię, i tego nie mogę pokazać, znaczy... Mogę niektóre rzeczy pokazywać, tylko to będzie to samo. I zaraz będzie, że pokazuję to samo. No ale dobra, dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj pewne rzeczy dojdą do, do skutku i będzie co pokazywać. Aha, jadę teraz. To jest jeszcze, żebym to powiedział. No ale muszę powiedzieć, no bo co? Jadę teraz do Win, czyli do Siny. No wracam, bo tutaj tam nic nie było już. No, bo jutro odbieram rzeczy, to, te, które są tam. Jak powiedziałem też wcześniej, jak powiedziałem też wcześniej, to no oczywiście pewne rzeczy zostawiam już, niech pani mama ma i tak dalej, i tak dalej. Płot na przykład. Nie no, żartuję, no. <laughs> Ja muszę coś takiego zawsze. Co to się w tej głowie dzieje? Także tak bidy nie będzie, nie? Ale część rzeczy, no już przyszedł czas na to, żeby odebrać. A pokażę to jutro, no. No bo jutro rano. A teraz tylko jadę potwierdzić godzinę i, Żeby nie było, że nie było potwierdzone. I, i już. I tak to będzie. Dobra. Bo w sumie gadam o niczym, więc e, lecę i jak dolecę, to też nagram, no. No dobrze, ja tam tymi samymi uliczkami, <laughs> to, bo tak to jest, e, zapłakany, czyli spocony, lecą. Czekajcie. A przed chwilą i tu, i tu muszę coś powiedzieć też przed chwilą. Mm, jakby to powiedzieć, w tej kamerze e, gimbal, ja, to, no tak, no, on w ogóle jakoś mnie nie słucha za bardzo, ale teraz już w ogóle nie słuchał nic. Więc no, zobaczymy. Z drugiej strony na gwarancji to, to niech sobie tam nie słucha na razie. Ale z trzeciej znowu strony ktoś mi powiedział, że w takich klimatach, bo czekajcie, ja muszę dojść do tego tutaj cienia i stanę sobie. Stanę. E, że w tym klimacie, czyli ta wilgotność i to gorąco wykańcza, a szczególnie takie małe, małe maszynki. No bo to jest dość malutka kamera, e, dużo możliwości, no ale nie na ten klimat. Podobno, no. Podobno. Czy to prawda, to się okaże. E, co mi się jeszcze przypomniało, bo ja ostatnio jeżdżę dość dużo, tylko że mówię, nie mam, nie mam tego chwytu, to tego nie widać, e, ale jeżdżę dość dużo po mieście. E, na przykład strzałka w prawo, skręt w prawo. No u nas to jest normalne, nie? W Wietnamie jak byłem, też było normalne. <clears throat> A tutaj nie ma i wszyscy czekają. I no taka lekka irytacja. Jeszcze jak będzie chłodniej, to, to człowiek jakoś to przeżyje, ale przez te gorąco i tak dalej stać... No dobra, idę już teraz. W, w takim niepotrzebnym, że tak powiem, miejscu, no bo w prawo, no to się jedzie w prawo, no chyba, że nie wiem, ktoś jedzie jumbo jetem, no to to nie. To, to, no to jest normalne, że nie no, nie, nie dam rady. Idę do tego, do cienia znowu. Spotkanie mam za chwilę. Zobaczymy, co na nim się okaże. E, I wtedy mm, opowiem.
No dobrze, wreszcie się doczekałem. Eee, czy tam doczekaliśmy, bym powiedział. Jesteśmy w miejscu. <laughs> W miejscu, od którego mi się spalił nos i, i uszy też. Jest bar. No mały, bo mały, ale, ale lepszy mały niż żaden. Tu jest jakiś ciąg, tylko gdzie tu światło się pali? Chyba tu. Dobra. Eee, no ten ciąg mi może nie potrzebny, ale ten stół, który tutaj widzicie, czyli ten, co paluchem teraz pokazuję, to jest ok. To niech sobie ktoś zabiera, bo jest nie ok. Zlewy są duże, więc mam nadzieję, że to widać wszystko. To też niech sobie ktoś zabiera, tego nie potrzebuję. Mm. Znaczy to już wyszło teraz na to, że, że czego szukałem. Jest karaluch tam, dole, powiedzmy, że go się usunie. No dobra, to jest wszystko dobrze, tak do, do jakichś szklanek pod, pod drinki i tak dalej. Duże miejsce, mały parking, ale duże miejsce w środku. Czekajcie, to jest jeszcze jakaś maszyna, której raczej nie potrzebuję. No co, no trzeba, jak widać, odnowić, odmalować i tak dalej. No ale to jest, powiedzmy tam, e, nie jest wielki problem. Czekaj, co to jest tutaj? Nawet nie mam pojęcia. No ale jakieś pomieszczenie, więc też się przyda. Eee, kolejne pomieszczenie. Aha, dobra. Czyli znaczy ubikacja jest tutaj. Tak chciałem powiedzieć. Może tu chociaż światło działa.
A gdzie tam? Ale poczekaj. Coś zrobię. Może zmienię. Czekajcie, bo ja mam w rękach mnóstwo rzeczy, bo jak nie kamera... O, właśnie. Jak nie kamera, to inne, to, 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 tamto. No dobra, też trzeba odmalować. Kwiatków nasadzić i będzie dobrze. To wyrzucić w cholerę. To tym bardziej. Już jednym ciągiem robię, żeby... Przecież jakie tu ujęcia robić, jak to jest jedno, jedno pomieszczenie. No, pokój jest taki, powiem tak. Rewelacji nie ma, ale głową nie szuram po suficie. Więc <laughs> te, te, księżyc mi się nie zrobi. No to niech sobie też zabiorą, bo ja mam przecież nakupione tego, że starczy. Hmm. Jeszcze raz pokazuję. Tego pana Buddę też niech zniosą w dół. Jeśli oczywiście dojdzie do, do, że tak powiem, rozmowy końcowej. Czyli pięterka jest okej. Ja pamiętam, jak byłem u Adama. Jeszcze raz kibelek, no bo to w sumie dość ważna rzecz. Gdzie? To mi to trochę nie pasuje, ale... No bo zobaczcie. No ale dobra, no... Mogę się tak, albo czepiać wszystkiego, albo zaakceptować, nie? Tu jeszcze wyłączę światło, żeby nie pani nie ten nie zahaczyła o rachunek, znaczy nie, nie zażądała rachunku. To też mogą sobie zabrać, to mi niepotrzebne. Ale ten stół, który tu zobaczyłem, gdzie to było? A, tutaj. Jeszcze raz pokazuję. Te palniki to niech sobie... <laughs> Dzień dobry, jeszcze raz. <laughs> Czekajcie. A i ta cholerę z tym słońcem i z tym wszystkim. Jest teraz trochę chłodniej, ale... Mm, Ja, ja zrobiłem tak, że cofnąłem się o paręset metrów i zostawiłem motorek.
Ja mówię, przejdę się, bo przecież luzik, nie? No ja cię kręcę, naprawdę jest, naprawdę Greta miała rację, no. No dobra, widzom nie o to chodzi, tylko o to. Tu jest dobre murowane, to może coś pod tym stać, to może być piec. No wygląda dobrze, no. Zaraz zobaczymy, jaka cena. A jeszcze chciałem tylko pokazać. Widzę, że koty tu mieszkały. Mówię, to gdzie paluch jest, to wyrzucić. Co niech sobie zabierają. No da się zrobić, no. Chociaż... Aha. Tu jest przybicie to... Aha, aha. No dobra, czyli jak tam by był piec... Nie. Dobra, zmiana planu. Czyli piec musi być tu. Po pierwsze, żeby ludzie widzieli, a po drugie sałatki i tak dalej i zmywanie garów, żeby było tam. No bo z pieca się i tak nie zmywa, nie? Znaczy to, co się wyjmuje, to i tak się nie zmywa. Także... No mówię, wszystko mam, to trzeba jakoś... Dobra, to wszystko jest do ogarnięcia, jest fajnie. Jest fajnie i idę porozmawiać. Mówię, są osoby, które nie chcą się nagrywać, więc no, muszę widzów przeprosić i, i, i gadamy. No i proszę bardzo, udało się wynająć. Eee, no wcześniej już widzieliście, o co chodzi, eee, bo byłem w środku. Także to miejsce. No szkoda, że nie ma więcej, więcej pokoi. To jest Chris, who helped me, uh, help us, actually. Uh, you wanna say something about your company?
Well, yeah, so um, I'm the C E O of Lux Realty. Uh, Lux Realty merged our company with I P S.
Yeah.
We specialize in residential and commercial property now, and it's been a pleasure working with you, Chris. Uh, we have the same name, so it's off to a great start, right?
Yeah, we, we did make the deal today, yeah?
We've done a deal in twenty minutes. Very easy work. Very easy.
Yeah, very easy work, yeah. So it's good. It's good. I just, not much to see now, but I just wanna say uh, I'm happy.
Good. I'm happy for your custom, and um, I'm looking forward to trying your food.
Tomorrow morning, you wait for the keys now?
Yes, I think we wait up the road because they've copied a new key. So we just up here.
Okay, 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 okay. So, dobra. E, także e, tu zareklamowałem Chrisa, no, słyszeliście, udało się. Trzy dni, ja wiem, że była bida, ja wiem, mówię z filmami i tak dalej, no ale byłem bardzo zajęty,
Minsao? Can play here. Uh, we, we go here. You come with me.
byłem bardzo zajęty, jak widzicie teraz już yy, pod jakim względem, więc dobra, lecimy do przodu.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.